Dronningborg to jedna z tych marek maszyn rolniczych minionego wieku, która w dziwnych okolicznościach zniknęła z rynku w okolicach lat 90. W tym odcinku chciałbym przybliżyć historię i opowiedzieć nieco o tej mało znanej w Polsce marce kombajnów. Początki marki Dronningborg sięgają roku 1894, kiedy to lokalny przedsiębiorca N. Nielsen przejął podupadły młyn w duńskiej miejscowości Dronningborg. W 1922 roku Nielsen poszerzył swoją działalność o sprzedaż i produkcję maszyn do czyszczenia ziarna własnej konstrukcji, co było wynikiem jego długoletniego doświadczenia jako młynarza. Maszyny z Dronningborga były pierwszymi tego typu w Danii i szybko zyskały popularność na krajowym rynku, uzyskując ponad 60% udziału do roku 1955. Po tym jak Nielsen zmarł w 1938 roku, interes przejęli synowie, którzy postanowili położyć większy nacisk na rozwój produkcji maszyn. Wtedy też zaczęto eksperymentować z kombajnami zbożowymi. Pierwsze żniwiarki Dronningborg pojawiły się już na początku lat 50. Przełomowym momentem okazało się jednak wprowadzenie do sprzedaży w 1958 roku pierwszego w historii marki samobieżnego kombajnu zbożowego. W 1977 roku Dronningborg wprowadził na rynek model D1900, który pozwolił zaistnieć marce także na zagranicznych rynkach. Rozwiązania techniczne stosowane w konstrukcjach Dronningborga mocno wyprzedzały swoje czasy. Futurystyczny, kanciasty design, przeszklone bezsłupkowe kabiny o wysokim komforcie oraz nowatorskie rozwiązania techniczne sprawiły, że Dronningborg trafił do ścisłej czołówki najnowocześniejszych maszyn tamtych lat. Firmie powodziło się tak dobrze, że w 1984 roku została dostrzeżona przez Massey Fergusona, który podpisał z nią kontrakt na dostarczenie swoich kombajnów koncernowi pod marką Massey Ferguson. 3 lata później, w 1987 roku, Dronningborg podpisuje kolejną umowę, tym razem z Case IH, na mocy której kombajny Case IH na rynek europejski produkowane miały być przez Dronningborga pod marką Dania Case IH. W tym samym roku zaprezentowany został Dronningborg D9000 Jumbo, czyli najinteligentniejszy kombajn swoich czasów, wyposażony w zaawansowaną automatykę, komputer i kamery.
W latach 90. mimo swojej pozycji na rynku, Dronningborg, jak wiele innych firm z branży maszyn rolniczych, w wyniku niekorzystnej koniunktury na rynku wpadł w poważne kłopoty finansowe. Z firmy zaczęli odchodzić kluczowi inwestorzy, a marka stanęła na krawędzi bankructwa. Ostatecznie Dronningborg został wykupiony przez Massey Fergusona w 1991 roku. Od tego momentu wszystkie maszyny wyprodukowane w dawnych zakładach Dronningborga brandowane były już marką Massey Ferguson. Po przejęciu MF-a przez AGCO technologie opracowywane latami przez inżynierów Dronningborg zaczęły być wykorzystywane także w produkcji kombajnów Fendt oraz Deutz-Fahr. Produkcja kombajnów w zakładach Dronningborga w Randers została ostatecznie przeniesiona w 2010 roku do zakładów Laverdy w Breganze we Włoszech. W swojej długiej historii Dronningborg oprócz kombajnów zbożowych wyprodukował także inne nowatorskie maszyny, takie jak kombajny do buraków i ziemniaków, prasy belujące czy maszyny zielonkowe.